Cześć! Tak jak ostatnio mówiłam, będę dzisiaj grać dziadami O'Mackeymi. I tutaj ogólny pomysł jest taki, żeby oni sobie trochę popodróżowali na stare lata. Ale to zrobimy jeszcze za jakiś czas. Nawet nie jestem przekonana, czy w tej turze oni w ogóle gdziekolwiek już pojadą. Um, dlatego, że oni jeszcze nie są w takim wieku, żeby przechodzić na emeryturę. Louis jeszcze ma parę rzeczy, które chciałby zrobić, jakieś tutaj cele zablokowane. Um, Lily mogłaby się trochę jeszcze jakichś umiejętności pouczyć. Um, i tak, jeszcze, jeszcze myślę, że nie są gotowi na taki totalny, totalny odpoczynek. Um, I z tym podróżowaniem to będzie wyglądać tak, że y, będę ich po prostu wysyłać na cztery dni na wakacje i potem odejmować im te, te cztery dni od wieku. Bo na wakacjach nie leci czas i głównie dlatego ja nie jeżdżę na wakacje z simami praktycznie w ogóle, y, bo chcę, żeby progresja czasowa cały czas się działa. Ale tutaj myślę, że oni mogliby rzeczywiście po prostu jakby pomieszkiwać w jakichś innych miejscach przez jakieś tam cztery lata, no nie? W każdym z tych miejsc i nawet pewnie pobiorę sobie jakieś otoczenia wakacyjne zrobione przez kogoś tam z Mod The Sims czy coś, żeby było coś takiego ciekawszego. No na pewno pojadą na wyspę, no nie? To jest pierwsza sprawa, no bo wyspa już jest dodana. A jeśli chodzi o inne rzeczy, to jeszcze dokładnie zobaczymy, co to będzie. Oni na emeryturę będą przechodzić za jakieś trzy dni, tak myślę. Zawsze sobie tak stawiam taką granicę, że jak mają sześćdziesiąt pięć lat, taką symboliczną granicę przechodzenia na emeryturę, no nie? Więc no jeśli na liczniku będą mieć sześćdziesiąt dwa dni, to wtedy jest ten moment właśnie. Więc na razie tak na spokojnie sobie tutaj posiedzimy i zastanawiam się, co z kotem w związku z tym jeżdżeniem na wakacje, no bo wiadomo, że tam niby jakaś opiekunka przyjeżdża, no nie, w sensie jakaś taka chyba niania zwykła do dzieci, no i tutaj w ogóle czas nie leci, więc to jest takie bardzo na wyobraźnię, no nie, <laughs> że ona na chwilę przyjeżdża i jak się wraca, to a dobra, to ja już tutaj zajęłam się, <laughs> zapłaćcie mi pieniądze. Ale jak sobie tak spojrzę na to realistycznie, no to jeśli oni będą wyjeżdżać na cztery lata gdzieś, no nie, i mieszkać w jakimś innym miejscu i nie mogą tego zwierzaka wziąć ze sobą, bo po prostu nie można. Um, chyba jest jakiś mod, który na to pozwala, ale mam wrażenie, że to by było strasznie problematyczne akurat w Simsach. Więc zastanawiam się, czy dżiny nie oddamy na przykład Vanessie. Dobra, proszę się ubrać, proszę jakieś śniadanie zjeść. Oboje nie idziecie do pracy dzisiaj. I niech grają sobie w szachy. E, co ty masz nagle za problem? Przecież normalnie można używać tego. Nie wiem, co ona chce.
Ym, tak, będą grać w szachy, bo ona chce zdobyć punkt umiejętności. E, Louis chce mieć maksymalny entuzjazm w grach, więc niech po prostu naparzają w szachy cały dzień, dopóki nie osiągną swoich celów. Dobra, Lily właśnie osiągnęła swój cel, ale... <laughs> I on cały czas oszukuje, on jest taki wstrętny. Nie dostaniecie kociaka, bo... bo nie, bo będziecie oddawać kota, którego już tu macie. <laughs> Prawdopodobnie. To, to, to mieć nowego to nie jest dobry pomysł teraz. Fajnie by było, gdyby oni w ogóle dostali em, pragnienie pojechania na wakacje, ale chyba to jest mało prawdopodobne. Ale jak już będą na wakacjach, to będą mieli jakieś pragnienia związane z wycieczkami czy czymś tam. On jeszcze nie zdobył maksymalnego entuzjazmu, ja nie wiem, ile mu to zajmie. Jednego punktu mu brakuje. To może kupnij i na kompie pograj tym razem. No i mu się znudziło. <laughs> Już trochę się zmęczyli w sumie, te tutaj śpią obie. No co? Nie znudziło ci się jeszcze. Dupę zawracają. No pięknie, panie z zepsutą twarzą. Nie jestem pewna w sumie, czy to jest ta zepsuta, czy to jest ta druga. One mi się zawsze mylą. No i pięćset dostaliśmy. Uuu, nice ride. Lily wreszcie może normalnie, uczciwie pograć bez żadnego oszukisty. Oszukisty, szachisty. A, no tak. To śniadanie poczeka w takim razie. Sami są, to kurde, mogą se w salonie w najlepsze. No, zaraz zdobędzie dziesiąty poziom logiki i nie wiem, jaki będzie jej kolejny cel, oprócz kotka. O, okej. Bezpieczeństwo pożarowe zawsze może się przydać na wakacjach. <laughs> Uuu, Georgia nam słabnie. Trzeba zadzwonić do przyjaciółki. No, zarabia i zarabia te duże pieniądze, a siedemdziesięciu pięciu tysięcy nadal nie ma. A pięćdziesiąt tysięcy zarobił już jakiś czas temu, gdzieś tak w okolicach, kiedy Irys umarł, więc no to już było dobre dwie tury temu, nie? Tak mniej więcej, więc no miał czas, żeby jeszcze zarobić trochę, no ale dwadzieścia pięć tysięcy to jest w sumie sporo, więc rzeczywiście może mu to chwilę zająć, zanim dotrze do takiego momentu, a on w zasadzie już powinien na emeryturę teraz przechodzić, więc może jemu przedłużymy trochę czas pracy. Lily to w sumie już dawno w pracy nie była, więc niech jutro jeszcze sobie pójdzie. A potem faktycznie chyba na emeryturkę przejdzie już. Jej pragnienie życiowe nie jest związane z jej karierą, więc nie muszę jej tutaj cisnąć na dziesiąty poziom. Jemu strasznie opornie idzie, kurde, zdobycie tego ostatniego punktu entuzjazmu w grach. No nawala i nawala i na kompie, i w szachy. I kurde, no nie idzie. Dobra, zadzwoń do tej Georgii. W sumie to nie widzę, żeby tutaj się pokazywały karty z plusikiem, jak on gra w te szachy. Ale jednym z pragnień w związku z entuzjazmem w grach jest właśnie granie w szachy.
Może ja, kurde, zmarnowałam kupę czasu teraz na, <laughs> na tych... A nie, dobra, teraz... Aha, to dopiero przy końcu? To jakoś tak dziwnie. Może bym ci kupiła rzutki? W Demi pokoju sobie powiesisz? Trochę przeorganizujemy ten pokój Demi ogólnie, ten co został po Demi właściwie. O. Zrobimy sobie z tego taki jakby gabinet. Już przyniosłam tutaj komputer też. Jej już tutaj nie ma od jakiegoś czasu, więc chyba można. Rzeczywiście chyba najlepiej będzie mu kazać i zaraz kasować te interakcje, żeby mu się plusiki robiły. Nie wiem w sumie do końca, jak to działa. Jakieś takie dziwne to jest. Nie jestem pewna, czy w trakcie tej interakcji on w ogóle dostaje jakieś punkty tego entuzjazmu. Nie rozumiem. Ale dobra, jest druga w nocy. O, Lily się już nauczyła i chce instrumenty kupować. Ale na szczęście ona dzisiaj idzie do pracy, więc będzie miała się czym zająć, mimo że nie ma jakichś konkretnych pragnień. Teraz Morgan się odezwał. O! Zarobił te siedemdziesiąt pięć tysięcy, no w końcu. Nie no, w sumie nie, nie zajęło to aż tak dużo czasu, tylko tak myślałam, że może to jeszcze długo potrwa. No ale dobrze, akurat pod koniec tury już mu się to udało. Jeszcze tylko ten entuzjazm w grach i w następnej turze możemy spokojnie już z tymi wakacjami um, ogarniać temat, nie? W ogóle już zagrałam cztery dni yy, i zrobiłam to w trzydzieści dwie minuty, także <laughs> ekspresowo. A, no i na emeryturkę mogą przechodzić oboje. Skoro hajs się zgadza. Yes. trzysta osiemdziesiąt będzie codziennie dostawać, a zarabiała tysiąc trzysta czy coś takiego. Yes. O kurde, tysiąc siedemdziesiąt jeden będzie dostawał codziennie? No dobra, on zarabiał tam trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt, ale no... Bo w tej, w tej karierze wywiadu to w ogóle jakieś kosmiczne pieniądze się zarabia. To i show biznes to są dwie naj, najlepiej zarabiające kariery. Teoretycznie entuzjazm w grach to on może też robić sobie na wakacjach, no nie? Może sobie znaleźć gdzieś coś, albo szachy, albo coś takiego. Więc zawsze będzie miał jakieś jeszcze dodatkowe zajęcie. Jak nie będzie nic innego do roboty na wakacjach, to będzie mógł zrobić to. A może będą jeszcze jakieś inne gry dostępne, także będzie mógł poszerzać horyzonty, prawda? Więc z tym pragnieniem niekoniecznie muszę tak cisnąć na zasadzie, że najpierw to robimy, a potem jedziemy na wakacje, to jeszcze jakoś tam będzie się dało zrobić. No dobra, skoro tutaj już zagrałam i było to bardzo szybkie, to idziemy jeszcze do Georgii. Georgia będzie nastolatką już za jeden dzień, dzisiaj wieczorem, także o kurczę. Yy, jaką ja w końcu ja miałam jej te aspiracje zrobić, bo ona totalnie wygląda jak romansujący sim dla mnie, ale jest trochę poważna, więc tak się zastanawiam. Właśnie ta osobowość jest taka tutaj niejasna trochę, jeśli chodzi o aspiracje, bo Jest otwarta dosyć, ale dosyć też zrzędliwa, ale jednocześnie dosyć też poważna i jest aktywna, więc tak, no nie wiem. Mogłaby mieć bogactwo też i drugorzędną mogłaby mieć romansowanie, znowu jak Nicole. Ale kurczę, byłoby to całkiem ciekawe, gdyby miała romansowanie rzeczywiście i jako drugorzędną mogłaby mieć z kolei właśnie bogactwo. No drugorzędna aspiracja to jest dopiero tam w wieku dorosłym, no nie? Ale nadal. Pomyślę jeszcze. A, jest sobota, jest w ogóle weekendzik teraz. Więc Georgia nie idzie do pracy, Craig idzie do pracy, no i młoda nie idzie do szkoły. Georgia jest teraz chirurgiem i cześć Christy i Nada, the gay. I też mogłaby w sumie za jakiś czas niby na emeryturę przechodzić i ona ma już platynę na stałe, więc niekoniecznie by trzeba było jej spełniać to pragnienie życiowe. Ale myślę, że jeszcze jeden poziom bym próbowała jej zrobić. Może niekoniecznie yy, ostatni, ale na dziewiąty mogłaby wskoczyć w sumie jeszcze. Przez weekend mogłaby się trochę pouczyć tych umiejętności i byśmy zobaczyli po prostu, czy w poniedziałek albo wtorek by dostała awans i jeśli by dostała awans, no to potem emeryturka i spokój, nie? Chyba że nie, nie będę miała pomysłu na to, co ona może dalej robić na emeryturze, to wtedy będzie sobie do usranej śmierci pracować. Craig będzie staruchem dopiero za sześć dni, więc dopiero w połowie następnej tury. Ewentualnie można jej zrobić romansowanie, jak będzie nastolatką i żeby było ciekawiej, jak stanie się dorosłą, to zmienić jej te aspiracje. To by było niezłe i taki ślad zostawić po tym romansowaniu właśnie w drugorzędnej aspiracji, więc no nadal będzie jak Nicole, no nie? Ale jednak trochę inaczej, z trochę inną przeszłością. Możemy jej dać się wyszaleć. Jej podświetlone hobby to jest sport, oczywiście, bo jest bardzo aktywna, no i dosyć zrzędliwa. No spoko. No, nie ma leżenia. Albo jest oglądanie telewizji, no dobrze, poczekam godzinę. A w ogóle ten stolik, to on był od tortu dawno temu. Nawet nie wiem w ogóle jakiego tortu, bo ja rzadko używam tortów. I on tak sobie tu stoi. Może ja go chociaż tu przestawię. A może to było od Georgii tortu, bo ja ją wcześniej trochę postarzałam, no nie? Jazda. A jest jela! No ona to wiem jak wygląda. Romansowanie poproszę. Mmm, bielizna i okulary, okej.
I nie lubi rudych włosów. <laughs> Nie lubi rudych, no nie. Rozumiem, że woli Harry'ego Pottera od Rona. No dobrze, będziemy ci szukać kandydatów, bądź kandydatów lub kandydatek. Nie wiem w sumie jeszcze. Może by jej wylosować preferencje? Tak sobie myślę. No zastanowię się. Dawaj, make-up ci robimy. Kosmetyczka Merta. Uuu, jakie włoski mogą takie być. Ale ona ma brwi zagięte, to jest niesamowite. To jest takie gazetowe. Pozdrawiam Agatę. Agatkę, przepraszam. O mój Boże! <laughs> O nie! No niestety ona ma takie kanciaste te oczy, że ona we wszystkim wygląda, jakby była rozmazana. Oj, to tak strasznie. Ej, dam jednak Georgie takie bardziej ogarnięte włosy. Jakoś miałam wrażenie, że tamte są trochę zbyt takie płaskie, płasko położone na głowie i też tro- trochę chyba były za długie. Te są takie, no powiedzmy, że średnie, um, ale takie wymodelowane i w ogóle. <laughs> W ogóle to jest nowa rzecz, którą sobie zainstalowałam, chyba od Didi, jak zazwyczaj w sumie. Może jeszcze na blond ją farbnę. Ale która Georgia? Znaczy obie są w domu, ale nie wiem, o którą chodzi. A, stara Georgia, okej. Nie ma czasu do stracenia, trzeba iść na podryw. Tylko najpierw um, zrobię ci, Georgia, przysługę. Adjust. Visitor Controller. I teraz tak, age. Y, banujemy dorosłych, będą tak fajnie znikać teraz. Ha. Y, banujemy również staruchów. Chciałabym, żeby tutaj głównie nastolatki przychodziły. Cicho, jest promocja tutaj na kolekcję dla nastolatków i przychodzą same nastolatki. Znaczy, no jeszcze są młodzi dorośli, więc może młodych dorosłych też w sumie zbanuję. Um, Georgia Ray. Randomize me? Dawaj, Georgia, powiedz mi, kim jesteś. O, tutaj już randeczka. A, nuda. <laughs> Hetero. No nie ma jakiejś dużej szansy na to, że będzie bi albo homo. Ja mam jakoś ustawione, że bi to jest chyba dziesięć procent, a homo to jest chyba pięć procent, czy coś takiego. Na bi mogłabym ustawić więcej. W niektórych otoczeniach mam ustawione dwadzieścia procent, a mogłabym mieć nawet i trzydzieści procent w sumie. Więc to jest tak, że miała w sumie jakieś osiemdziesiąt pięć procent szans na to, że będzie hetero po prostu, no nie? Nie znam się na prawdopodobieństwie jakby co. Szło mi to absolutnie beznadziejnie w liceum, więc jeśli coś się tu, tutaj pogubiłam, to sorki. I to są, przepraszam, wszystkie nastolatki w kwitnących wzgórzach?
W sensie nie ma żadnych innych miastowych nastolatków już tutaj? Coś mi tutaj się nie zgadza. W sensie, no startowi jacyś byli chyba, nie? Chociaż w sumie z, głównie z otoczeń wakacyjnych, a oni tak se po prostu nie przychodzą na ym, parcele publiczne. Aż zerknę na, y, na Sims Wiki, zobaczę, bo ja mam, ja mam czystą wersję, która ma normalnie tych y, oryginalnych miastowych. Jestem prawie pewna. Tak, jest jakaś Lakshmi Wong, jest jakiś Trevor Schechl, Skel chyba to się czyta. Zawsze się w sumie zastanawiałam, jak y, to... jaka jest wymowa tego nazwiska. Jest jakiś Eric Seavey czy coś takiego. Powinno trochę być tych ludzi, ale teraz tak jak sobie tak myślę, to chyba oni się nigdy nie pojawili. O, i jeszcze Marilyn oczywiście. To oni się y, nigdy nie pojawili jakoś, w sensie nikt ich ze szkoły nie przyprowadził. Aż zobaczę, czy, czy mogę w ogóle kogokolwiek z tych nazwisk tutaj znaleźć, nie? Czyżbym pobrała jednak wersję bezstartowych miastowych i nawet nie wiedziała o tym, bo nie znam, nie znałam miastowych w ogóle z kwitnących wzgórz, więc w ogóle bym nawet nie skojarzyła. No nie, nie ma tutaj takich ludzi w ogóle. Ale jaja, to ja będę musiała sobie sama ich w takim razie wygenerować, bo jeśli gra sama mi jeszcze przed używaniem No Townie Regen nie wygenerowała za bardzo żadnych nastolatków, to ja muszę sobie po prostu ich teraz wygenerować. Ja nawet nie wiedziałam, że ja prawie nie mam nastolatków w tym otoczeniu. I jeszcze tak sobie tutaj yy, zrespię losowych ludzi, żeby może trafić na jakiegoś nastolatka, ale jeśli nie przyszedł nikt, no to raczej... No właśnie, to raczej, raczej nie. Tutaj bardzo dużo z nich to będą pewnie młodzi dorośli, bo ich akurat pewnie gra mi wysrała dużo. No i oni pewnie zaraz tutaj znikną w ogóle. <laughs> No właśnie, bo ich nie powinno tu być. Um, Okej. To czy ja mogę odpalić, a nie mogę odpalić y, Townie Generatora ym, na parceli publicznej, bo muszę go kupić w trybie kupowania, także no chyba, żebym przecheatowała, ale trochę się boję takich rzeczy robić. No dobra, cyrkon to na pewno nie jest w twoim typie, tak absolutnie ani trochę, <laughs> więc um, pójdziemy do domu i ja wygeneruję ci <laughs> jakichś nastolatków. I sobie tutaj wrócimy. No jak wy tu sami jesteście i tak już tutaj fajnie sobie flirtujecie, no to może od razu... O, o, o właśnie, właśnie. To może od razu wam zrobię barbnięcie i będzie zaliczone. No tak do końca sami nie jesteście, ale prawie.
W każdym razie bez córki. No, Craig ma tylko godzinę, więc się pośpieszcie. I sprzątaczka poszła. Okej, no to generujemy. Kurde, nie wiem ilu tych, tych nastolatków zrobić. Dobrze by było więcej chłopaków niż dziewczyn, bo jeśli już, to więcej dziewczyn mam wśród miastowych. Mam Gabrielę i Ginger, a z chłopaków od gazet został tylko Gavin. Um, więc ja bym zrobiła tak. Um, pięciu chłopa. O. I bardzo proszę. Te powiadomienia tutaj idą tak szybko, że ja nie zdążę nawet spojrzeć, kto to się w ogóle wygenerował. No dobra, jest ich tam paru różnych. I weźmiemy sobie jeszcze trzy dziewczyny. Oki. Takie nawet różne wyszły, więc spoko. Jedna ciemnoskóra, jedna blondynka, jedna ruda. Wróci, zje i pójdzie z powrotem. <laughs> No i teraz, kurczę, jest żyćko tutaj. Tutaj już, o, już jakieś podrywy. Często wygenerowani ym, miastowi w ten sposób dostają dwie spacje. Jakby spacje po imieniu, co jest, nie wiem, dziwne, w sensie wychodziłoby na to, że chyba w generatorze nazwisk po prostu czasami jest tak, że imię ma spację dodatkowo, ale nie wiem, jakoś tak zauważyłam, że tylko jak właśnie tym narzędziem generuję sobie miastowych, to, to coś takiego się dzieje, ale może mi się tylko wydaje. O, coś tutaj, coś tutaj jest. Coś tu widzę. Tak pomyślałam, że Georgia teraz, jak jest w tej fazie romansowania właśnie, to mogłaby nawet za bardzo nie zwracać aż tak uwagi na chemię, dopóki nie jest ona oczywiście negatywna, tak jak, jak widać z Cyrkonem, co jest całkowicie zrozumiałe. Ale tak, ale mogłaby, nie wiem, mieć jakieś takie tendencje desperackie trochę, no nie? I się rzucać po prostu na wszystkich. O, dwunasta twarz, moja ulubiona. <laughs> Jaki słodziaczek. On ma Craiga twarz. Dlatego słodziaczek. <laughs> A ten jaki fajny, nie mogę. O, też coś widzę. Zawsze lepiej jak jest chemia niż jak nie ma, no nie? Ale nie masz to, to aż takiego znaczenia. Uuu, z tym ma podwójną, to nieźle. Ale jak zmieni aspirację, to to się wszystko pozmienia, no nie? No ale dobra, ten na razie jest priorytetem, chociaż widzę, że go nudzi nasza Georgia trochę. No teraz to tutaj się coś dzieje, no kurde, zupełnie inny teraz jest y, charakter parceli publicznej. O, jeszcze wiśnia przecież. O, i może wiśnia sobie jakiegoś chłopa jeszcze znajdzie. Dobra, kurde, północ. Masz dopiero czternaście lat. <laughs> Chyba dobrze by było wracać do domu o tej godzinie, no nie? O, skarpetki i sandały, no nie wiem. No jak same nastolatki, to wiadomo, że złodziej musi być, no nie? Ojciec tu na nią czeka. No kurde, jakieś musi mieć konsekwencje chyba to, że o tej porze do domu przyszła. Georgia se tam śpi. Georgia jest za miła, żeby ją ochrzanić, a Craig jest odrobinę zrzędliwy, więc...
E, chyba się już pogodzili. O, Georgia przeprowadziła nową miastową ze szkoły. Jak? Ratna? Tomioj, no tak. Typowe nazwisko wygenerowanego Sima.
Gova.
O, jakie urocze.
Ila Iko
Może się zaprzyjaźnią. O, już się zaprzyjaźniły.
Tikofo.
To miło.
Nashako da Salapa Kiko.
A Georgia nawet lekcję odrobiła jeszcze w międzyczasie. O, prawie cały hajs pójdzie na rachunki. Ale może Georgia dostanie awans dzisiaj. Oba prysznice zepsute, nie wytrzymam. A siema? Nie byłaś chyba przeprowadzona ze szkoły. Nie, raczej nie, bo ten pasek byłby wyższy, więc tak po prostu se przylazła. Zaraz zobaczę, jaki ona ma charakter. No lew, bardzo otwarta, więc to normalne. O, okej. No to w sumie możesz chyba na emeryturę przechodzić. Dobrze by było e, jeszcze raz do tej pracy pójść w tym... O Boże, ta już... O nie! <gasps> Jej przyjaciółka nie zgadza się z jej tatą. Naj, najgorszy dramat. No w każdym <laughs> razie yy, dobrze by było, żeby Georgia jeszcze raz poszła do tej pracy jako, yy, no na tym nowym stanowisku, nie? Zawsze staram się, żeby nie było tak, że a dobra, awans, to ja już yy, nie będę pracować na tym nowym stanowisku, tylko se idę na emeryturę, nara. Ta gotuje. Co ty? A, kanapki robi. Ty jeszcze szynkę solisz, ty wiesz, jakie to jest słone. Wiesz, że to ma soli w sobie. No toż przestań solić to. Sechio powinna zrobić film, jak robić kanapki. <laughs> Na podstawie Simsów dwa, tak jak ostatnio robi właśnie takie filmy. A ty zamierzasz to podać czy coś? Czy będziesz tak brać i odkładać, brać i odkładać? Ten, co w ogóle naleśnik skopiował Craiga, to samo założył, bliźniaki. No, Georgia, pani chirurg, dopiero co naprawiła wszystkie prysznice. Sprawne rączki. No dobra, dwa dni do urodzin Craiga, czyli jest tura zagrana tutaj. To to będzie tyle na dzisiaj. Dwie rodziny, osiem dni, mam nadzieję, że nie szesnaście minut. <laughs> Georgia będzie bardzo zainteresowana teraz chłopcami i będzie starać się jak najwięcej romansów zrobić w swoim nastoletnim życiu. A potem jak już się wyszaleje, to trochę się, nie wiem, ogarnie powiedzmy. U O'Mackich od następnej tury zaczynamy podróżować, tak myślę. Um, a następnym razem będę grać, e, nie wiem, może Oliverem? Możliwe. No to jak zwykle. Dziękuję bardzo za oglądanie, zmuszam i widzimy się w następnym. Pa!